Dzisiejszy biwak, lecimy tutaj. Nie wiem, czy wiecie, z kim jestem w ogóle. Jestem z Luxsonem, z kieleckim takim raperkiem. Bardzo fajny człowiek. A tutaj negusy śpią.
Sprawdźcie mój kanał. Eee, e, a, nie mam kanału, okej.
<laughs> Też jest zajebisty. Nie, nie ma kanału, ale naprawdę tam jak wpiszecie Luxor Kielce, to na pewno jego kawałki posłuchacie. Polecam, jeszcze żadnego nie słuchałem, ale zamierzam. Naprawdę, poważnie teraz mówię. Hmm.
Pewnie, o mnie też nie wspomni.
Jemy z jednego gara. To jest człowiek, który pisze takie posty, udostępnię, ale raczej nie ma co czytać.
Opowieści dziwnej treści. Tylko dla fanatyków.
O, ładnie się tam robi. Czerwone niebo. To jest Star Wars. Ty, so, ty sobie tutaj nie dowcipkuj, bo jak dostaniesz czerep od Marzenki, to ty się w Płocku moment znajdziesz.
Czubaka. O, marzę o tym. Jeszcze tam mnie nie było.
Okay. Krzykniesz jak.
To do Kielc cię teleportuję.
Jak się nazywa ten kurwa ty? Czubasa? Nie, czy jak?
Czubaka.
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 Zapraszamy na kanał Czubaki. On prowadzi takiego bloga, a nazwę może niech powie sam Irek.
Ir.Racjonalny.
I jeszcze nie wiem, czy polecam, ale byłem. Jakiś taki podróżniczy, taki blogerski.
Influencer of the year.
Troszkę przesadza, ale sprawdźcie to.
Jak ta woda?
Mokra.
Ale znośna taka, no, do wykąpania, czy byś do zastanowienia?
Tamta tam na dole. O. No twarzy bym nie moczył w tym. Słowo, to płynęło.
No i dzisiaj wstaliśmy równo ze słoneczkiem i za chwilę ruszamy gdzie? Do Turcji. Nasz dzisiejszy kemping wygląda tak. Wszyscy już wstali, nawet Pawełek z przyszłą żoną, także jest dobrze.
To winy, przecież nie musimy tak...
Prowadź na ten rynek, bo więcej butów ci nie zabiorę, rozumiesz to? Czy to jest kurczę jasne? Ty, pan piżama, weź gadaj z nim, bo ja cierpliwości nie mam. No ile można powtarzać? Dziewczynki, prosimy do składu, tak?
O!
Prosimy, tak? Tutaj jest raczej grzecznie, nikt na nikogo się nie denerwuje, ale czasem wiadomo, no jak nerwy, no to się człowiek wiadomo. Filtrujemy się.
Gdzieś przodem.
Bo nagrania są właśnie...
No wiem.
Lecimy takim fajnym mostem. Babiczka tutaj sobie sprząta elegancko. A my lecimy. Jesteśmy gdzie? Tutaj robimy zdjęcia sobie. Wskakujemy wszystkim. Tara!
Nie ma, nie ma.
Nie ma dobrych zdjęć, są tylko dobre ujęcia. Tutaj dla, dla Ireczka mamy tutaj taki łańcuszek na szyję, taki no skromny, ale jednak taki jakby luksusowy.
Nie doceniasz mnie, nie doceniasz mnie.
O! Ja z małpoludem. <laughs> Albo z małpeczką. Ciki. Dobra, popsuję im ujęcie. Bo wiecie co, oni chcą zrobić zdjęcie, a patyk zawsze w tle. Taką mają kosteczkę białą, szarą.
Nie, zielone i zawrone. Ważne, co Arturowi do...
Ej, zróbcie mi zdjęcie takie fajne na tym.
Nie wiem.
A nie, bo, bo, bo wiesz co... No dzisiaj ze znajomkami tutaj sobie troszkę na Telebimie pooglądamy, bo fajny taki dzień, także lecimy z Telebimem.
Greece together. Polak za granicą.
<laughs> Mirek, Irek, typowy Polak za granicą, skwitował bandę młodych ludzi.
Fajne te.
Mają osiołka, ale jak widzicie na osiołku nie można siadać, bo kogucik nasrał. Tak mi się wydaje, no bo czemu? Czemu nie? Możemy this i this.
Oh, do two.
Two.
Okay, no problem.
Widzieliście jak pięknie biorę z wystawy?
This blue or red? Can be two blue.
Nie, no, this, this.
Okay.
Dobra, i mamy najlepsze magnesy tutaj w Bułgarii. To są, o, prima sort. Film niemy tym razem. Co bym wam nie pokazał, to i tak wy tego nie odczujecie, bo trzeba tu być. Naprawdę jest ładnie. Mogę wam tylko pokazać tyle. I taki kamyk wam jeszcze pokażę, bo u nas to jest modne, wiecie, takie kamyki się koloruje i tak dalej. Tutaj jest taki jeden duży, ale go nie zawiozę do Warszawy, bo jest duży. Nie znam się na tych kamykach, ale wiecie, o co chodzi. Niektórzy wstawiają, jest jakaś strona, przenosisz, malujesz i kocury. Żeby was nie zanurzać, nie pokazać wam za dużo, ale jednak, żeby coś wam pokazać.
Jak on mnie namalował? Nie wiem, ale mu się udało. Wariacik. Kościółki, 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 ale na szczęście jest też słoneczko. To jest bardzo ważne, żeby było ciepło w nocy, jak człowiek idzie spać w namiocie. To już jak widzicie jakieś takie tujki, fajne drzwi w ogóle. Takie stare zostały. Fajne. I lecimy dalej. O, faraona wam tutejszego jeszcze tylko pokażę. I uciekam, bo mam już tylko pół godziny, a nie wiem gdzie jestem.
I never really know what's going.
Klasyczne takie miasteczko. Sporo ludzi, jak na wtorek, bo mamy wtorek, przypominam. Nie wiem w ogóle gdzie jestem. A, jest jakiś susik, więc wam pokażę. Są palmy, także już się robi grubo. Nie wiem, bardzo fajne miasto, znowu za, za mało czasu. My oczywiście jak dzieci we mgle. A zobaczcie na te palmy. Tu. A ja ostro w prawo muszę skręcać, ale chciałem wam jeszcze pokazać, co tutaj się odpierdzieliło. I co? Fajne ujęcie, co? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Taka knajpa jakby pod jakimś takim monastyrem czy czymś. Fajna akcja, co? Ale co? My pójdziemy sobie obejrzeć miasto nocą. Tu mamy taki pojnik, z którego dzieciaki piją. To co? Ja se siorbnę, nie? Dobra woda. I tanio. Cebula wyjazdów. To nie tylko Irak. O, tutaj pan mi pokazuje, o co tu chodzi. Zobaczcie, jaka tu jest komputeryzacja.
Is uh, kebab no uh, spicy.
Jest człowieku, ściana płaczu, pan sam nie wie. Spaces, spaces, ja nie wiem, o co chodzi. Ja mówię, okej. Dobra, czekamy tutaj nasz... Ciężko zapłacić za tego langosza.
O, uwaga, jeszcze, jeszcze przyjdzie menadżer. Jest grubo. Ja tu zawsze coś odpierdzielę. Walex, Walex Food.
سندويش بومفلي بومفلي.
<laughs>
تمام سندويش،
هذا هو.
This.
تمام سندويش بوفلي هي
ايه هاي هي تمام.
استنى. في ايه في سندويش البرجر وين؟ يلا ما كبسنا على البرجر مو؟
لا لا ما كبسنا عليه. هاي هاي.
يلا بس خلينا نشوف البرجر وين هاي. يا هاي البرجر، تمام البرجر خمسة واحد.
Yes.
One.
One.
Okay.
Cash. This?
Yes.
This?
Yes. Five. Five lira.
Yes. One. Two. Three. And five.
Okay. Card.
I this, tak?
Okay. Yeah.
Okej. <laughs> Okay. Mam. Będzie dobrze, będzie dobrze.
عمل قلنا لحد كل شيء.
Yo, hybrid.
B- będę. Powiem wam, że jestem w szoku, że taka budka, a nie możesz zapłacić tu od razu. Tylko, tak jak mówiłem, ściana płaczu. A, ale pan mi chyba da na wynos, a tutaj dziewczynki takie małe palą papierosy. I, <laughs> i bardzo mili, bardzo miła obsługa. <laughs> Także tu jest spoko. Dzięki serdeczne. Także lecimy, zadowolone dziewczyny też się śmieją, tamten się śmieje i będę żar na mieście. Powiem wam tak, cała gimbaza tutejsza tutaj pojada w tych pięknych okolicznościach przyrody, więc jem i ja. Mm. Aha. Nie będę zachwalał, ale wczoraj jadłem bardzo dobre spaghetti. A co jakieś miasteczko, to lepszy kebab, także a jest rano, ja wczoraj jadłem. Żeby nie było, że ostatnio nie jadam, bo faktycznie jadę na pasztetach, ale kozak. A jeszcze przekaz dla cioci Marty. Są pomidory. A tu nie jest kebab, tylko jak widzicie, takie panierowane mięsko mi pan dał. Najedzony w platonikach, wracam do auta i oczywiście jarają brudasy, zostawiają po sobie to, co mi się bardzo nie podoba. Na przykład, no zobaczcie, zażar na ławce fajnie, ale co? To zostawił, to zostawił pola. No on po to nie wróci. Brudasy straszne.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to
Człowiek nie, człowiek nie wielbłąd, napić się musi, także chodzą do wielbłąda, powiem szczerze, piją, piją. Nie mam już czasu, ale taką koszulę sobie kupił, kurwa, wyglądałbym jak Alvaro, co? Alvaro wyjazdu. Jeszcze na szybko tylko chciałem wam pokazać to drzewo. Czyż nie wygląda zajebiście? Zajebiste drzewo, co? Kurwa, kozak, normalnie sobie przejdę pod nim. Pod tym wariatem. I na pewno się spóźnię pięć minut. <clears throat> To już nie zdążę na jedenastą, bo jest lowe. Co mam wam powiedzieć o Bułgarii? <laughs> Nic nie powiem, ale kocham podróżować. Tu kupiłem sobie taką bułeczkę, ale zobaczcie, co tutaj mają. What is this? Aha, okej. No problem, thanks. Pan taki słaby z, z, z angielskim jak ja. Ale się nie dogadaliśmy niestety, mimo tej właśnie naszej wady.
No żeby się nie okazało, że to są fajniejsze atrakcje niż...
Jak powiecie, na szyję taki kajdanik? Będzie dobry? Będzie chyba dobry taki kajdan za czterdzieści pięć.
Dobra, dobra, śmiało.
Jak tam panowie, ładujemy się, nie? Do świętego anioła.
Wysyłacie najwyżej.
O, święty anioł.
Czapkę trzeba wziąć.
Super.
Modlą się, a w czapce się wezmą.
Proszę bardzo. Jaki piękny.
Dzwon Zygmunt.
To nie dzwon jest. No i zobaczmy, co tutaj. Już byliśmy na jednym takim. Zobaczymy, czy ten zrobi takie wrażenie. No nie. Moim zdaniem jest słabszy, ale jednak jest na co zerknąć. Najważniejsze, że za darmo. Można.
Darmo to uczciwa cena.
Tak, prawda?
Tak.
Za te pieniądze? Jak, jak powiesz o cenie wstępu do takiego miejsca? Chyba spoko, nie? Też, to dwa lajki. To jest nasza papuszka wyjazdu. Zobaczcie, jak się wgrał, wkomponował się w te obrazy. No przecież pasuje, nie? Taki diabeł tutejszych czasów.
Diabeł.
Poczekaj.
Обект на множество грабежи и разрушения. Но
Jezus spojrzał na Irka i co? Zapłakał. No to co, wychodzimy.
Последният български патриарх.
Dzbana. Jak widzicie, tutaj rączka, która karmi, ale jest ta chochelka, którą można nabrać sobie czerpaczkiem. No i napić się, tak, ale ja jestem jednak obrzydliwy i nie piję z czerpaka. Czerpaki są różne. Od gołębia. Nie wiem, czy małpka będzie, czy kita. A może niedźwiedź będzie. Nie, i rybeczka. Ale już bez czerpaków. O, a tutaj moje chłopoki z wyjazdu se zdjęcia robią. Chłopoki. I cały czas gdzieś. Jak deszcz pada, no to my pod liścia, nie? I pod liściem nigdy nie pada. Nic nie zobaczysz, wszystko pozamykane na kłódkę. A tam, takie życie. O, nawet nie ma Adama i Ewy tutaj. A nie, jest, jest Ewa Nagolaska. Pokażę wam Ewuńkę, jak ją Pan Bóg stworzył. Pozdrowienia dla Ewy z Kielc, jak kto zna, Ewa Wzorek, pozdrawiamy. To byłaś ty, jak cię Pan Bóg stworzył. Luxor chciał mi coś pokazać. Dawaj, Luxor.
Patrz, jak jesteś za granicą, jesteś biednym Polakiem, po prostu podchodzisz, wymyśl sobie rączki, nie? Tak myjesz sobie rączki.
Czy to jest złota ryba, która daje pieniądze?
Hansi.
Tak.
I już na wineczko je.
<laughs> Kaplica Sykstyńska to jest właśnie coś takiego, podobno. Nie wiem, o co chodzi, ale powiedział mi Irek, wszechmogący.
Ej, nie do...
Jak tam, gołąbeczki, podoba się to miejsce?
A, może być.
Bardzo się podoba.
O, widzicie? Jedna pozytywna opinia jak na razie.
No, fajne zdjęcia wychodzą tym kaktusom.
Jak ktoś by nie wiedział, to to są kaktusy. Już ciocia sprzedała, co to jest, ale taki ogród kaktusowy. Jak widzicie, woda leci, pieniądze leżą na ziemi. Można wziąć albo poidełko, albo kubeczek i jechać z bazy. A ja już wychodzę. Żegnamy się z tymi. Te miejsca święte już tak mi się troszkę znudziły. Ile można.
I co? Zapraszam was do kolejnego miejsca, jakie będzie odwiedzane.